Witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście na kolejnej edycji. To jest 14. nasz turniej, a w przyszłym roku jest 15. Mamy tutaj pomysł z Piotrem na pewną niespodziankę, ale to zobaczycie. Ślicznie, ślicznie. Dziękuję Wam, że jesteście kolejny raz, że dobrze się bawicie, bo o to chodzi. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
14. Mistrzostwa Polski Górników w Górniczym Mieście.
Witam wszystkich serdecznie, szczęść Boże, w Górniczym Mieście, na Giszowcu, przy kopalni Murcki Staszic. Na dzisiejszym turnieju jest 311 zawodników, w tym 9 kobiet, 5 juniorów. Jest to największa liczba w dotychczas rozegranych 14 turniejach. Poprzednio największą liczbą to było 3 lata temu 308 osób, jest 311. Z tym, że my już od paru dni nie przyjmowali zapisów, bo tu więcej ludzi się nie da pomieścić. Natomiast Mistrzostwa Polski są pod patronatem Kazimierza Grajcarka, przewodniczącego Sekretariatu Górnictwa i Energetyki. Już w zeszłym tygodniu były prowadzone rozmowy, żeby tych zawodników była możliwość jak najwięcej. Być może nawet doszłoby też przy okazji do bicia rekordu Polski, jeśli chodzi o uczestników, największą ilość w zawodach szkatowych. No, rozmowy będą prowadzone po zakończeniu tych Mistrzostw Polski.
A dlaczego Mistrzostwa Górników?
No bo są Mistrzostwa Polski rozgrywane w kategorii senior, kobiet, junior, poprzez to organizuje to Polski Związek Szkata. Natomiast nie można było robić drugich Mistrzostw Polski takich samych, bo to by się mijało z celem. Natomiast pomysł Mistrzostw Polski górników, kiedy braci górniczy za dobrych czasów, kiedy funkcjonowało przeszło 70 kopalń, to było około 500 tysięcy. <laughs> Dzisiaj ta liczba zmalała, z tych 73 kopalń zostało raptem około 27 i załogi się też zmniejszyły do 80 tysięcy górników. No i zostało to tak wymyślone i to też była taka propozycja przewodniczącego Sekretariatu Górnictwa i Energetyki, żeby coś zrobić, jakiś turniej ze szkatem. No i tak wyskoczyło to, że te Mistrzostwa Polski Górników. Z tym, że Mistrzostwa Polski Górników są otwarte, także to nie muszą sami górnicy, bo to wszystkie, przede wszystkim wszystkie zawody skata organizowane powinny być otwarte do wszystkich. Nie tak jak niektórzy tam próbują zamknąć, że tam ktoś tam zamykał puchar burmistrza i drużynowo nie wolno nikomu innemu grać, no tam z tego regionu. Takich rzeczy nie wolno robić. Szkat ma być otwarty, tworzymy jedna wielka rodzina, no i tą rodziną powinien być, a w rodzinie nie ma tego, że ktoś komuś drzwi zamyka albo coś takiego, nie?
Czyli są otwarte do wszystkich. Może zostać przykładowo ktoś, kto robi hutnik, może zostać mistrzem Polski górników, nie? Także czy tam krawiec, czy ktoś inny, nie? Nie jest to typowe zamknięte do górników, ale są to Mistrzostwa Polski Górników otwarte do wszystkich.
No właśnie i miło zobaczyć tutaj górnika w mundurze.
No, jest tam górnik, jest to Łapa Henryk, zawsze przyjeżdża w mundurze, czy turnieje barbórkowe, które są, to zawsze tych paru górników się w tym mundurze trafi. Nie? I to jest piękne, bo ta tradycja została zachowana przynajmniej przez osoba Henryka Łapy.
Bo mimo tak wspaniałych warunków lokalowych nie mieścicie się i gracie nawet na zewnątrz.
No, gromy na zewnątrz, także mieliśmy w zamiarze zapisać 260 osób, ale bardzo dużo ludzi do nas przyjeżdża grać szkata, no i ciężko było odmówić kolegom, przyjaciołom z różnych sekcji, Łabędy, Asy Żory, RSM Luda Śląska, Forteca Świerklany. To są tacy przyjaciele, co non-stop tu przyjeżdżają na wszystkie turnieje, a że się nie zapisali prawie w tych 260 osobach, no to tak zaryzykowaliśmy. Dzisiaj ta pogoda tak wisi na wosku, ale myślę, że utrzyma się to do końca.
15. jubileuszowe, tak jak pan wspominał, mają być Spodku. Ile przewidujecie wtedy ludzi?
No około 1000.
Będzie to również bicie rekordu świata podobno.
Rekordu świata nie, bo rekord świata to było na Pucharze Niemiec w Berlinie, w dzielnicy Charlottenburg. Wtedy grało 1900 zawodników. Także nam to jeszcze jednak daleko. W Polskim Związku Szkata jest zrzeszonych około 2000 ludzi, natomiast w niemieckich dwóch związkach jest to około 45 tysięcy. Nie? To tak jest ogromna różnica, jeśli chodzi o nas. A mimo wszystko zaczynamy tak pomału deptać po piętach, poprzez to, że zdobyliśmy w Kalpę Kołodziejczyk Adam z OSP Lędziny został mistrzem świata junior w 2005 roku, Grzyb Sebastian z Barbary Chorzów został mistrzem Europy we Wiśle, a w zeszłym roku w Kapsztadzie został mistrzem świata juniorem Frysztacki Aleksander z Amikusa KWK Staszic.
Z tego, co mi było wiadomo, to na Dniach Słowenii miały być w tym roku bity rekord świata.
Miało być to o Puchar Konsula Słowenii w Pszczynie, ale to tam z różnych względów nie szło się dogadać.
Rekord będzie bity w przyszłym roku.
Są prowadzone rozmowy z przewodniczącym Sekretariatu Górnictwa Energetyki Kazimierzem Grajcarkiem.
I rok czasu, no, wydawałoby się na tak poważną imprezę to może być za mało, ale myślę, że damy rady i pójdziemy w tym kierunku, żeby jednak ten rekord taki pobić i przypuszczam, że to przede wszystkim szkaciorze będą musieli wziąć udział i im powinno najbardziej zależeć na tym, żeby brać udział właśnie w największym turnieju szkatowym na przestrzeni od powstania Polskiego Związku Szkata. Nie? Może od zarania szkata w Polsce. Nie? Tak masowych, jeśli chodzi o liczebność imprez, nie bywało. Nie? Myślę, że tworzymy jedna wielką rodzina szkatowa, zresztą to tu widać, jest spokój, nie ma żadnych jakichś scysji, także jest jedna wielka pełna kultura.
Jest to pana pomysł, Mistrzostwa Polski Górników.
Tu jest Śląsk. Ja pracuję na Śląsku, ja nie jestem ze Śląska. Jestem z Żywiecczyzny, ale widziałem, jak ludzie bardzo się angażują w tą grę. Taka jest wyjątkowa dla nich i coś bardzo ważnego dla nich znaczy. To są górnicy, to są hutnicy, bo przecież nie tylko górnicy. Tym się bawią, znają się na tym świetnie, zresztą grają na całym świecie niemal, bo to nie jest tylko, że grają tutaj na Śląsku. Mają ogromne osiągnięcia i związek zawodowy nie jest tylko po to, żeby walczyć o to, żeby ludzie lepiej zarabiali, mieli bezpieczne warunki pracy, ale również, żeby się dobrze bawili. Śląsk przy kartach bawi się świetnie, więc Związek Solidarność, Sekretariat Górnictwa i Energetyki postanowił, że to zrobimy.
Wspiera pan młodych również w skata.
Tak, no, mamy młodych ludzi, którzy grają w skatach, którzy, zresztą mówiłem o tym, że z rodzinami całymi przyjeżdżają. Zresztą tutaj na te turnieje przyjeżdżają również młodzi ludzie, to są trzy pokolenia nieraz. Syn, córka, ojciec, jeszcze babcia, jeszcze wnuk przychodzi, grają. To jest świetna zabawa i wspieramy tych ludzi, a jeśli komuś się uda, a jest kilku takich młodych ludzi, którym się udaje w tego skata wyjść poza Polskę, nawet poza Europę, prawda, bo już na świecie grają, konkurują młodzi ludzie, no to trzeba im po prostu pomagać. No to jest, tak to powinno być. Taka jest moja praca. Jestem przewodniczącym sekretariatu z jednej strony, a z drugiej strony też jestem obywatelem Rzeczypospolitej. Trochę zajmowałem się kiedyś tam sportem. Wspierać trzeba tych ludzi, niech się bawią i o to chodzi przede wszystkim. Z przykrością mówię, że ja nie gram niestety, ale Piotr obiecał, że mnie nauczy grać w skata.
Wyniki drużynówki. Ja zapraszam w takim układzie drużynę pierwszą, która wygrała klasyfikację drużynową. Skat Klub Barbara 1. Skat Klub Barbara Chorzów. Jeszcze mała sesja zdjęciowa. I zapraszamy, proszę Państwa, po odbiór drugiej nagrody. Sokół Wola 2. Trzecie miejsce pudło, klub samego prezesa Polskiego Związku Skatowego, pana Brzuski. Otóż Chemik Siemianowice, trzecie miejsce. Proszę Państwa, mam zaszczyt przedstawić Chemik Siemianowice w całej krasie. Mistrzyni Polski Górników, pani Małgorzata Kubicka, Silesia, Tarnowskie Góry. Mistrzem Polski juniorów, no coś w końcu gospodarze wywalczyli. Otóż Aleksander Frysztacki został mistrzem Polski górników, aktualny mistrz świata. Anno Domini 2011, mistrz Polski górników, pan Piotr Kurzaczek. Zapraszamy. Do pędzyje dostawoż telewizor. Wicemistrzem Polski zostaje pan Adam Kąsek, Górnik Boguszowice. Limański Ryszard, Amicus, Katowice, Giszowiec. Brązowy medalista.